Cześć, panie prezes. Cześć, prezesku. Co tam? Głodny z rana? Cio, tak głodniutki, tak pieściuszek. Ojej. Taki głodny jest nasz prezes, tak. Dobrze. Jedz sobie, panie. Jedz, ja idę. To spiduś. Ojej, co się tak boisz, co? No. A ty co mnie tak zaczepiasz, prezesku? No co? Pieszczochy, tak? To jest akurat nie rasa baran. Jest belk. A tu są mieszanka. Srokacze z baranem. Tu jest baran. Samiczka. Oczywiście to samce. Tutaj. I tu też samce. To są chyba już srokacza z baranem. Tak, pomieszane. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.